Szklarnia Potencjału jest po to, aby Twoje umiejętności rosły w dogodnych warunkach. Słuchaj, oglądaj, wzmacniaj się. Słuchajcie, a będzie Wam dane. Trzy proste wskazówki. Zapraszam. Dobra komunikacja dla firm to być albo nie być. Można to zilustrować na sugestywnym przykładzie. Był rok 1967, 26 października. Podczas nalotu na elektrociepłownię w centrum Hanoi w Wietnamie zostaje zestrzelony samolot, na pokładzie którego leci przyszły senator Stanów Zjednoczonych John McCain. Katapultuje się. Trafia do niewoli jako jeniec wojenny. Zostaje kilkukrotnie przenoszony. Wspomina, że podczas tej niewoli to, co trzymało go przy życiu, to kontakt z innymi więźniami. Więźniowie tworzą tajny kod. Mozolnie wystukują litera po literce, przekazując słowa. Za każdą próbę komunikacji są surowo karani, bici i torturowani, ale nie zaprzestają. Nadal się kontaktują. I jak to się ma do realiów w firmie? Otóż jeśli każdy pracownik będzie pomimo trudności przekazywał informacje, to cała organizacja może przetrwać. Co więcej, rozwinąć się w zmieniającym się nieustannie otoczeniu. To aktywność i zaangażowanie wszystkich ludzi w firmie, przekazywanie konstruktywnej krytyki może pchnąć firmę w dobrym kierunku. Co można zrobić, aby tworzenie efektywnej komunikacji w firmie stało się dobrą praktyką? Jak zmotywować ludzi do tego, żeby mozolnie na początku wystukiwali litery, przekazując słowa? Jest wiele możliwości. Dzisiaj powiem o trzech, według mnie podstawowych. Zaczynamy. Choć według badań to słuchaniu właśnie poświęcamy najwięcej czasu w procesie komunikowania się, to najważniejsze jednak, jak się komunikujemy. W badaniu Jamie Brownell ujawniła różnicę pomiędzy oceną własnych umiejętności przez menadżerów, a faktycznymi umiejętnościami, którymi się wykazywali. W badaniu menadżerowie oznaczyli, że posiadają bardzo dobre umiejętności słuchania lub dobre. Wskaźnik wynosił aż 94%. I tutaj można by było odpalić konfetti, szampana, imprezować do białego rana. Jednak kiedy zapytano podległych pracowników, tych menadżerów, jak określają umiejętności słuchania, to wynik był inny. Bardzo dużo wskazań określało poziom jako nikły. Badanie zatem pokazuje, jak myślimy, że słuchamy, a jak faktycznie słuchamy. Jednak jest nadzieja.
Wszystkiego można się nauczyć. Wystarczy mieć wiedzę i właściwy trening. O słuchaniu mówiłam również w odcinku 17. Warto do niego zajrzeć i zobaczyć wskazówki. Dzisiaj mówię o słuchaniu w kontekście firmy, w kontekście słuchania przez szefów. Zostań ze mną, 3 praktyczne porady już za chwilę. Żeby móc usłyszeć, trzeba utorować drogę mówieniu i z tego mówienia wyciągnąć esencję. Jeśli ludzie przychodzą do szefa, to najprawdopodobniej coś ich wzburzyło, coś wzbudziło ich niezgodę. A w związku z tą niezgodą mogą czuć różne emocje. A te emocje z kolei mogą wywoływać ocenę innych ludzi. Zatem to, od czego trzeba zacząć, to zaopiekowanie się tymi emocjami, zauważenie ich. Czyli można się zapytać osoby, którą rządzą emocje, czy chce kontynuować rozmowę, czy może chce ochłonąć. Już samo zauważenie tego, że ktoś jest w tych silnych emocjach, stanowi dostrzeżenie tego, co się z nim właśnie dzieje. To buduje atmosferę zaufania i daje przyzwolenie na to, że te emocje mogą występować, co pokazuje jeszcze ludzką twarz szefa. To jest ważne. Kiedy już ta osoba, która do nas przychodzi, zdecyduje się na to, żeby kontynuować rozmowę, postawmy granice, jeśli chodzi o ocenę innych osób. Można powiedzieć: wiem, słyszę, że jesteś wzburzony, jednak nie chcę, żeby ktokolwiek był nazywany w taki czy inny sposób. Dzięki temu pokazujesz, jaka jest kultura organizacji albo do czego dążysz, jeśli chodzi o budowanie kultury organizacyjnej. A w dalszym toku rozmowy warto jest skierować rozmowę na konstruktywną krytykę, czyli zapytać się, co zauważyłeś, jaki widzisz problem, jaki masz dylemat, co sprawia ci trudność w tym zadaniu, jakie masz spostrzeżenia. I dzięki temu zamiast oceniać inne osoby, tonąć w emocjach, możemy przejść do konstruktywnej części, czyli utorować drogę mówieniu i wyciągnąć esencję z tego, co mówi druga osoba. Kiedy jesteś szefem, czasem ilość zadań jest przytłaczająca i bardzo trudno wzbudzić sobie zainteresowanie tym, co pracownicy mają do powiedzenia. Więc jak wzbudzić w sobie ciekawość? Wyobraź sobie budynek tak duży jak twoja firma. W budynku mieszczą się tylko pokoje jednoosobowe. Tych pokoi jest tyle, ile jest zatrudnionych ludzi w twojej firmie lub ile osób liczy twój zespół. Każdy pokój to standardowe pomieszczenie, 4 ściany, jedno okno. Pokój pokazuje ograniczone możliwości. Te możliwości można poszerzać dzięki temu, że czytamy, oglądamy różne wiadomości z zewnątrz. Jednak to, co najważniejsze dla firmy, to czasem najbliższe otoczenie. I z każdego pokoju rozpościera się inny widok.
I to, co jest widoczne z jednego okna, nie jest widoczne z drugiego. Z jednego okna widać front budynku, a z innego tył. Z jednego okna można zobaczyć to, co się dzieje z boku, a z innego to, co się dzieje nad budynkiem. Dopiero składając te wszystkie informacje z każdego pokoju, można wiedzieć to, co się dzieje dookoła. To, jak kształtowane jest otoczenie, czy przypadkiem na tyłach budynku nie rozpoczęła się jakaś inwestycja, czy przypadkiem w przyziemiu nie dochodzi do jakiegoś zwarcia czy podtopienia. Te informacje są niezmiernie kluczowe i dzięki temu, że w firmie funkcjonuje dobra komunikacja, czyli wszyscy pracownicy przekazują sobie efektywnie informacje, firma może doskonale wiedzieć, w jakiej aktualnie jest sytuacji. To, co możemy jeszcze dla siebie zrobić, to oddzielić siebie emocjonalnie od tego, co dokonaliśmy. Co dokonaliśmy jedną minutę temu, czego dokonaliśmy 5 minut temu, co dokonaliśmy rok temu. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ktoś do nas przychodzi i mówi, że to, co zrobiliśmy, to było banalne, bez sensu, infantylne, to nie oznacza, że my jesteśmy banalni. To nie oznacza, że my jesteśmy infantylni. To tyle oznacza, że ktoś ocenił nasze działanie w jakiś sposób. A nasze działanie przecież jest wynikiem tego, co na dany moment mogliśmy zaproponować, jakie mieliśmy zasoby danego dnia. Nic to nie mówi de facto o nas, jako o całości, jako o ludziach. Raczej mówi właśnie o tym działaniu, od którego właśnie warto się odciąć grubymi, wielkimi, dębowymi drzwiami, żeby to, co jest w przeszłości, tam się znalazło, gdzie tego miejsce, a to, co jest w teraźniejszości, czyli to, na co mamy wpływ, było tu i teraz. I to, co jeszcze warto jest zrobić z tym, co ta osoba do nas mówi, żebyśmy jeszcze więcej z tego wyciągnęli, to spojrzeć na to z trzech perspektyw i zapytać się, no dobra, a co tak naprawdę przeszkadzało Ci w tym pomyśle? Co tak naprawdę uważasz, że było banalne czy infantylne? Bo to mnie interesuje. I wtedy usłyszymy dokładnie to, co ta osoba ma do powiedzenia i dokładnie to, gdzie był błąd, jakie było niedopatrzenie, jakie są deficyty tego pomysłu. I to, co warto jest zrobić, o czym często zapominamy, kiedy nasz pomysł jest bombardowany, powiedz mi, co było świetne, co było wartościowe w tym pomyśle. Bo przecież nie ma skończenie beznadziejnych pomysłów i niesamowicie idealnych pomysłów. Wszystkie plasują się mniej więcej gdzieś po środku. Niektóre są w tym wyższym rejestrze, a niektóre w niższym, ale każda, każda rzecz zawiera coś dobrego i coś do poprawy. Zawsze tak jest, więc pytajmy o jedną przestrzeń i o drugą zawsze.
I to, o co jeszcze warto jest zapytać, to jakie masz pomysły na tą sytuację, na ten problem następnym razem. Jak ty byś to zrobił? I dzięki temu jeszcze wzbudzamy taką inicjatywę i kreatywność w drugim człowieku i możemy usłyszeć taki pomysł, na który my nie wpadlibyśmy, a po obrobieniu możemy na przykład z niego skorzystać, bo na przykład w 100% nie możemy, ale w 95% jest to coś, co się wpisuje w nas. Także zapraszam do tego, żeby po pierwsze zamknąć drzwi pomiędzy teraz a tym, co było, bo tak jak mówiłam, nie jesteśmy w stanie nic zmienić w tym, co żeśmy już zrobili. Otóż to, co możemy zrobić z tym, co jest za drzwiami, to wziąć odpowiedzialność, ponieść konsekwencje, wyciągnąć wnioski i wdrożyć zmiany. I w tym wyciąganiu wniosków i wdrażaniu zmian ten drugi człowiek często nam jest niezbędny. I żeby otrzymywać takie informacje z dookoła budynku, żeby torować to mówienie i wyciągać esencję, to właśnie to jest potrzebne. Żebyśmy mogli to przyjmować, to musimy się od tego odciąć i słuchać, i zadawać pytania, i wtedy będziemy mogli mieć informację, co się dzieje dookoła budynku, a nie tylko widzieć to, co widać z naszego okna, z okien naszego pokoiku. Także dzisiaj życzę Wam takiej otwartości i pamiętania o tym, że mamy skończone zasoby i skończone możliwości, ale właśnie dzięki temu, że otaczają nas ludzie, którzy mówią, to możemy mieć pełnię obrazu. I z tym Was zostawiam. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia. Pa!